Witamy, to jest czwarta misja Alien Swarm w kooperacji z Masełkiem i Kapim.
Cześć.
Kapin się nigdy nie przywita, bo to jest murzyn.
A.
Pisze sobie po mapie. Maluje.
Dziękuję.
Artysta wielki.
No. No nie strzeliłem mnie sieroto.
Nie strzeliłem, sieroto. Jakbym chciał strzelić, to bym strzelił.
Właśnie dlatego cię... Ja mam autocelowanie. O, tam do celowania mi trafią. Mam aima, chodźcie.
No nie, skoczył na miny i walnął we mnie jeszcze. Idiota. A tu będzie duży za chwilę chyba. Chyba.
Tu.
No.
Uwaga na grubasa, tak?
No.
I.
Z tyłu, z tyłu idą.
Uważaj, i tu idzie z drugiej strony.
Jeb.
Sorry.
Dzięki, Kapi.
No i to... Żoł. Nie ufaj murzynom. O Boże! Nygus. Znaczy... <laughs> Sorry. Ej, cześć. Na kogo tak czekacie? To jest amunicja. Wezmę sobie.
Au. O, kolejny grubas. A, no nie! Do ściany się sam wziąłem, przyparłem.
Hop.
Gdzie jest amunicja?
Już nie idzie. Zabrałem.
<laughs> Zakosił całą.
Słuchajcie, zespałem te drzwi. Ha! I co teraz? Ha, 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 ha.
To długo nie wytrzyma. Dobra, chodźmy stąd.
Dajcie na mnie!
Chodźmy, panowie, chodźmy.
Nie, to nic.
Tędy, tędy, tędy. Gdzie idziecie? Tędy. Tam są drzwi zamknięte.
No, cześć.
Wait from me.
Czemu powiedziałeś w domu?
Co?
Czemu powiedziałeś w domu?
Nie wiem, coś tam.
Czekaj, tu jest tego, tu jest amunicja, tu są te...
A tak, tu jest miotacz ognia. Miotacz ognia. Masło.
Idę, idę.
Bo tam zginiesz.
Czekaj.
Amunicja.
Piła łańcuchowa.
O, hell yeah.
Dobra, masło. Ej, bierzesz miotacz ognia?
Ja mogę wziąć.
O, to weź zamiast tej miotacz ognia. Okej, teraz jest spoko. Bo ja mam dużo ammo do tego głównego. Dobra, chodźmy, odpalamy to. We need you, masło.
Czekajcie na mnie.
Ruszcie się.
Cholera.
O, unik! Ha! Ha, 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 ha.
Masło.
What the fuck, co to jest?
No i dobra. To się zaczyna.
Dobra, nie, nieważne, nieważne. Dobra, my cię tu osłaniamy. Ja z tej strony.
Weźcie ktoś wieżyczkę.
Ale nie, oni biją, jak cię uderzą, to wychodzisz z wieżyczki, więc lepiej nie.
Okej. Jeden. Drugi.
O, i znowu do czatu wszedłem.
Masło! W takim momencie?
Otworzyłem. Teraz się będzie otwierał pół godziny.
O tak, trzeba się bronić. Oh, fuck.
Ej, sorry. Podam. Medyk!
Masło!
Stawiaj to. No stawiaj to!
Kapi, uważaj, bomba!
O fuck!
O. Znaczy ognia. <laughs> Byczy, dobra, chodźcie tu.
Oni rzucą bombami teraz, uwaga! Oh, shit. Masło!
O shit. <laughs> Żyję!
Au!
Fuck.
Przecież. Chodźcie, dawajcie tutaj apteczkę. Dawaj to złą apteczkę.
Czyszczę.
Też se wziąłem. Weź.
O Boże, nie ma już apteczki?
Jest amunicja.
O, amunicja. Oj.
Przeciwnik, a tam jest amunicja.
Fuck!
O kurde, bomby!
Spoko.
O, unik.
Ej, no to co, idziemy dalej, nie?
Mhm.
Znaczy, teraz się wracamy.
Teraz to Mańka.
Teraz się wracamy.
A, wracamy się. Dobra, dobra, dobra.
Teraz się wracamy, tam były zamknięte drzwi.
Okej.
Au!
Okay.
Oh shit.
Osłaniajcie mnie, bo ja jestem tym. Kluczową postacią w tej misji.
Zabić cię?
Chcesz to resetować?
Masło?
Dobra.
Boże, on ma znowu lagi, nie wierzę. Kapi, poczekaj.
O!
Kapi. I said, poczekaj, on ma lagi.
Co mamy?
No dobra, już, już. Przez chwilę.
Tu.
Dlaczego bijecie po ludziach?
Ja się jeszcze nie użyłem teraz. Dobra. Kolejne drzwi to się będą otwierać pół godziny.
Tak, trzeba się bronić.
Ale jestem zły. O nie.
Miotacz ognia jest imba.
No wiem. Dobra, puśćcie mnie. <laughs> Where are you? I'm coming for you. <laughs>
Ale zostaw go trochę, może na później troszeczkę.
Boom. Ale mam jeszcze 5 magazynków.
Otworzyły się!
Kapi, spadamy.
Ha! Like a boss. Chodź.
Like a bounce?
Zespalam je. Weź ktoś może gaśnicę.
Ja nie biorę.
I ugaś to normalnie.
Dobra. Ja wezmę, bo ty się spalisz, znając życie.
Nie, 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 dobra, już ja wezmę.
Masło, dobrze poszedłeś.
Już wziąłem.
Ale potem weź swoją broń.
Wiem, wiem.
Jak zgasisz. Bo nie masz teraz broni, więc weź broń.
Dobra, wszystko zgaszone. What the fuck? Zostaw mnie, au.
Idź, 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 weź broń.
Już mam.
A tu jest...
Może...
Dobra, spadamy, spadamy, Kapi!
Kapi, zostaw to, chodź. Gdzie tu jest wyjście? Aha, dobra, czekaj, tędy.
Oh shit!
A, fuck you, fuck.
Oh fuck. Shit. Shit happened. Ej, chłopaki, guys. Medyk. Oh fuck, medyk.
Boże!
No, plec.
Masło! Z takim lagerem mi się nie da grać.
O, uniki. No, czemu to postawiłeś i do tego uciekasz?
Bo jestem debilem.
No to wiem, ale... <laughs>
Ej, w ogóle spróbowaliście otworzyć te drzwi?
Tak, ja jeszcze otwierałem.
Dobra, otwierają się.
Wow, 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 wow. Zadyma.
Oh shit.
Tak.
A, ciągle stamtąd wychodzą. O Boże, out of ammo.
Właśnie też zauważyłem taki reload chamski mi się.
Powiem, kiedy się otworzył.
Teraz!
Już się
<laughs>
O fuck!
otworzyły.
Nie mam amunicji. O fuck.
Oh fuck. <laughs> Oh. <laughs> Oh, oh, oh shit! <laughs> Oh, it's still alive.
Dobra, spadamy, spadamy, to koniec misji jest już.
Jesteś pewien?
Uff.
Uff, dziękujemy bardzo, to był czwarty odcinek. Nie, nie, piąty odcinek, bo jeden był dodatkowy. Czwarta misja, Alien Swarm. Ze mną był Kacper.
Ej, co jakiś komunizm się dołączył?
No właśnie, nie wiem. I masło. Do zobaczenia, cześć.